Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Bartosz Górecki, dyrektor Archiwum Państwowego w Łodzi.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, może zaczniemy od tego, że czeka nas zwiedzanie świetnej wystawy, bo Poczta Polska, u nas ten największy budynek przy ulicy Tuwima, razem z właśnie Archiwum Państwowym organizuje wystawę pocztówek. To nie jest po raz pierwszy, kiedy taka wystawa jest do naszej dyspozycji, bo na ogół te pocztówki to tam są właśnie gdzieś w muzeum, w archiwum. W poniedziałek będziemy mogli obejrzeć. Ale może najpierw byśmy zaczęli od nazwy samej pocztówka, bo pocztówka to jest polska nazwa. Ona się pojawiła na początku dwudziestego wieku, konkretnie w tysiąc dziewięćsetnym roku.
Tak, to prawda. Jeżeli chodzi o samą nazwę pocztówki, to jak pani redaktor wspomniała, ona jest ściśle związana z tym wydarzeniem, które miało miejsce w tysiąc dziewięćsetnym roku, z pierwszą wystawą kart pocztowych, która się odbyła w Warszawie. I tamże odbył się swojego rodzaju konkurs na nazwę tejże właśnie kartki. Pierwsze miejsce zdobyła nazwa, czy właściwie termin pocztówka. Autorem był Henryk Sienkiewicz.
Też taka ciekawostka, bo Henryk Sienkiewicz ukrył się pod pseudonimem, kobiecym zresztą, i wygrał.
To prawda.
A pamięta pan może najczęściej jakim posługiwano się, bo to z rosyjskiego była taka nazwa, to kiedyś była odkrytka, korespondentka, ta kartka taka.
Tak, to prawda. Tak, dokładnie tak. No, te nazwy były no, ściśle związane z, z językiem rosyjskim. Niestety wtedy znaczna część naszego kraju znajdowała się pod zaborem rosyjskim, stąd ta terminologia była właśnie ściśle związana z tymi nazwami, które były zapożyczone z języka, z języka rosyjskiego. Tak jak pani wspomniała, był to liścik, listówka, no i w efekcie ten ostatni termin, który wszedł w życie, to pocztówka.
Mhm. A też były takie nazwy bez kopertka, niezalepka czy otwartolist, no bo to była tylko sama kartka ze znaczkiem, już nie było tej koperty.
Dokładnie tak. To była dosyć, można powiedzieć, nowa forma korespondencji. Ona się charakteryzowała głównie tym, że ta treść była dostępna praktycznie dla wszystkich, tak, którzy mieli w ręku taką właśnie kartkę. Nie była ona zaklejona w kopercie, stąd była łatwo, że tak powiem, ta treść tej informacji była łatwo dostępna dla wszystkich, dla wszystkich osób, które taką kartkę, czy, czy właściwie taką późniejszą pocztówkę mieli w swoim ręku. Także ta nowa forma, ona dosyć mocno zmieniła, że tak powiem, oblicze korespondencji, bo następnie weszły te walory tak naprawdę związane no, z wieloma rzeczami, które zataczały, tak, począwszy od krajobrazów, a następnie nawet zdjęć.
Panie dyrektorze, jeszcze tutaj powiem, bo to było kilka nazw, które proponowano i one były dość ciekawe, bo na przykład nagopis ktoś zaproponował, niedyskretka, naguzka, odsłonka, oglądka, właśnie przez to, że każdy sobie mógł przeczytać, co tam jest napisane. A proszę powiedzieć, bo odkąd to się zmieniło, to ta kartka pocztowa, ta pocztówka, no ona się cieszyła ogromnym powodzeniem. Ludzie pisali kartki do siebie, pocztówki.
Tak, to prawda. Może też tutaj mm, dużą rolę, jeżeli chodzi o wzrost popularności tej, tej formy komunikacji, była jej zwięzłość. O ile list no, zakładał dosyć mocno rozbudowaną formę, o tyle ta pocztówka niejako zezwalała na taką dosyć krótką, szybką formę komunikacji, zapisanie tak naprawdę najważniejszych słów, tak, które chcielibyśmy przekazać. To się wiązało z życzeniami, z szybką korespondencją. Także można też chyba zaryzykować tezę, że taka pocztówka chyba zwiększyła tempo wymiany informacji pomiędzy poszczególnymi osobami.
Kiedyś wysyłano te pocztówki, rzeczywiście to była bardzo dobra forma, no ale później jakoś, nie wiem, czy list był bardziej popularną formą, czy pocztówka.
Ja myślę, że pocztówka w tej właśnie swojej formie, ona w jakimś stopniu zaczęła wypierać tą formę listową. To, o czym wspomniałem, czyli ta bardzo zwięzła forma komunikacji pozwalała na takie może szybsze ujęcie swoich, swoich myśli, tak? Natomiast no, pisanie listu no, wymagało jednak dotarcia też do, do, do wielu, do wielu informacji. To były często korespondencje bardzo rozbudowane, a może niewiele osób miało wtedy śmiałości czy umiejętność, no bo pisanie listu też było swojego rodzaju umiejętnością. Tutaj w przypadku kartki pocztowej ta umiejętność akurat aż tak bardzo być nie musiała rozbudowana, jak w przypadku listu.
Panie dyrektorze, a później pojawili się kolekcjonerzy, którzy zbierali pocztówki. Są pocztówki takie, które są najdroższe i najtańsze?
Są, oczywiście, że są i u nas też w archiwum znajduje się wiele bardzo interesujących właśnie pocztówek archiwalnych. One się znajdują w różnego rodzaju kolekcjach, tak? Czy na przykład w archiwum Potockich i Ostrowskich z Maluszyna, czy archiwów prywatnych z Puścizn, na przykład z archiwum rodziny Bartoszewiczów, archiwum profesora Emila Stanisława Rapoporta. Także widać, że te pocztówki, one znajdowały swoje, można powiedzieć, dzisiaj poczesne miejsce, chociażby w zespołach, w zespołach archiwalnych, czyli to nie jest tak, że one były, te pocztówki wysyłane, ale one miały też swoją wartość sentymentalną, która się następnie przerodziła też w wartość właśnie tą, o której pani redaktor mówi, czyli tą wartość materialną i te pocztówki do dzisiaj, szczególnie te Najstarsze cieszą się dużym, dużym powodzeniem, jeżeli chodzi o właśnie te zbiory kolekcjonerskie.
No właśnie, te pocztówki są też sprzedawane na różnego rodzaju aukcjach i na przykład taka karta widokowa z Mysłowic, która przedstawiała widok trójkąta trzech cesarzy, czyli zbieg granic trzech zaborców na tle automobilu. Ona była wydana w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, też tam była sygnowana. Uzyskała na aukcji w Warszawie w dwa tysiące czwartym roku kwotę trzy tysiące osiemset złotych.
No to właśnie to potwierdza to, o czym mówię, że kolekcjonowanie pocztówek jest no, zajęciem nie jest tanim, tak? Szczególnie tych, które są najrzadsze, ale faktycznie przyznaję Pani rację, że te ceny tutaj no oczywiście zależą od tego, kto bierze udział pewnie w takiej licytacji, chociaż ja osobiście nie biorę, ale no, te najstarsze, najbardziej poszukiwane osiągają naprawdę znaczne, wysokie ceny na aukcjach rzędu kilku tysięcy złotych.
Na pocztówkę naklejało się również znaczek. A jak jest z tymi znaczkami, tak przy okazji zapytam?
Znaczki oczywiście były przyklejane, natomiast na początku te pocztówki, one były wysyłane też w pewnym stopniu jakby z gotową opłatą, z gotową opłatą stemplową. Natomiast oczywiście no,
Czyli nie było znaczka, tylko taki stempel.
stempel, tak. I ten stempel pełnił też swojego rodzaju funkcję takiej opłaty za, za, za wysłanie właśnie takiej, takiej pocztówki.
No a później jeszcze się pojawiły do tego znaczki. Panie dyrektorze, a jak znajdziemy się na tej wystawie, to co może przykuć naszą uwagę? Gdzie by pan nas skierował?
Jeżeli chodzi o samą wystawę, to tylko tutaj tytułem może uzupełnienia, że to jest już takie drugie wydarzenie, które współorganizujemy razem z Pocztą Polską. I to też jest ciekawe, że wydawałoby się, że te działania właśnie na linii chociażby Poczta Polska i Archiwum Państwowe, one mogą być tutaj znakiem zapytania, tak? Ale znaleźliśmy właśnie taką formułę i to w oparciu właśnie o materiały archiwalne, które są u nas w zasobie. Jak wspomniałem, jest to już drugie tego typu wydarzenie współorganizowane z Pocztą, z Pocztą Polską. No na samej wystawie oczywiście wszystkie osoby zainteresowane będą mogły zapoznać się głównie z tym, co znajduje się u nas, u nas w archiwum. Czyli to, co wspomniałem, jeżeli chodzi o karty pocztowe, o te materiały archiwalne, czyli dokładnie są one przedstawione, zaprezentowane, też opisane, także można będzie nie tylko się zapoznać z tą stroną wizualną samej pocztówki, ale też dokładnie zobaczyć, z jakiego zespołu archiwalnego dana pocztówka chociażby pochodzi. Oczywiście na samą wystawę serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.
Mhm. Taka pocztówka, która znajduje się w archiwum, to ona musi być jakoś specjalnie konserwowana.
No, wszystkie archiwalia, które są w zasobach archiwów państwowych, są oczywiście oceniane, jeżeli chodzi o ich stan fizyczny. I dzieje się tak również w przypadku samych, samych pocztówek. Oczywiście nie wszystkie materiały wymagają takiej właśnie konserwacji. Akurat te, które przedstawiamy, one s-, są w dobrym stanie i możemy je śmiało właśnie przedstawić w formie takiej reprodukcji w postaci właśnie plakatów, na których są te pocztówki przedstawione.
No tak, ale ja myślę, że ta konserwacja, renowacja to na pewno jakieś proste metody są, ale to nie wiem, czy to nie jest taki ulubiony przysmak tych moli książkowych.
Cały czas <laughs> monitorujemy sprawy, jeżeli chodzi o, o to, w jakich warunkach są przechowywane same archiwalia. Pamiętajmy, że mamy tutaj dosyć mocne i takie bardzo precyzyjne wytyczne, jeżeli chodzi nawet o stan taki bakteriologiczny, o takie zagrożenia. One są cały czas, że tak powiem, rozpoznawane. Też mamy utrzymywaną oczywiście odpowiednią wilgotność powietrza, są to specjalne pudła, też pudła bezkwasowych, w których są przechowywane materiały archiwalne, w tym także pocztówki. Także tutaj zagrożeń żadnych na szczęście nie ma.
Dobrze, to jeszcze jakby pan powiedział, ma pan ulubioną pocztówkę swoją?
Na takie pytanie zawsze odpowiadam, że wszystkie materiały archiwalne są, są dla mnie cenne, tak samo wszystkie pocztówki. Natomiast jeszcze może tytułem uzupełnienia, jeżeli mogę dopowiedzieć, bo tutaj też mówimy o samych pocztówkach, czyli skąd one pochodzą, ale też może warto powiedzieć kilka słów na temat samych wydawców tych kart, które znajdują się na tej wystawie, jeżeli mogę oczywiście, pani redaktor.
No to jest ciekawostka.
Tak, tutaj mamy oczywiście wydawnictwo Salonu Malarzy Polskich, mamy też zakłady graficzne Ziółkowskiego, jest też biuro wydawnicze Ruch, czy Krajowa Agencja Wydawnicza. Także też mówiąc o kartach, na pewno musimy pamiętać o historii kart, ale też w kontekście chociażby właśnie tych zakładów graficznych, które te karty produkowały, a następnie też w jakiś sposób potem dystrybuowały.
Ile tych pocztówek zobaczymy na wystawie?
Dokładnej ilości oczywiście nie powiem pani, bo, ale to jest kilkadziesiąt, kilkadziesiąt, kilkadziesiąt propozycji, które przedstawiamy na, na tej wystawie.
No i jeszcze powiedzmy, z jakich lat będą te pocztówki?
To są pocztówki z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Bardzo panu dziękuję. Gościem Radia Parada był Bartosz Górecki, dyrektor Archiwum Państwowego w Łodzi. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo i raz jeszcze zapraszam Państwa na wystawę.
Forum Radia Rock Parada.